No, stoi.
Czekaj, ja to nagrywam.
Ale on stoi.
What the fuck?
Nagrywasz już?
Nie.
Ej, ale on stoi. On się nie rusza nawet.
<laughs> Ten jeep się utopił.
On jest na górze, no patrz, wejdę do niego.
Pojawił się znowu. Weź usiądź.
Widziałeś? Nagrałeś to?
A teraz to nagrałem, ale się w ziemi utopił.
Ty jesteś chory.
Kto się
Naprawdę się utopił w ziemi.
Ej, co robimy?
utopił w ziemi?
Ja biorę jeepa. Ja utopił się w ziemi.
A ja biorę wrogą pelotkę, bo we mnie strzelacie.
Mati, weź oddaj tego
Czekaj.
Ej no, bez jaj, naprawdę tak było.
Vipera. No dalej, rozwal się nim.
Zobaczymy na nagraniu. Ale co, jeepem?
No, nie,
Czemu?
He.
Był mnie.
Viperem. Kto ma Vipera?
Ciota.
Nie żyjesz.
A nie, Andy ma u nas Vipera, sorry.
Sorry w sumie, wiesz?
Andy, rozwal się tym Viperem.
Ale on się zapadł pod ziemię, jakby to były ruchome piaski.
Dobra, ej, co robimy?
Rozwaliłem.
Słuchajcie, co robimy?
Ja robię rzecz.
Ale tylko ty to widziałeś, wiesz?
Jaką rzecz? To ja jadę za tobą, a
Zrób.
Ja lecę. Ja zaparkuję na antenie.
ty lecisz. <laughs> Powodzenia, prędzej się rozwalisz.
Dam radę. Będzie dobrze, zobaczysz.
Nie martw się.
A ty już nagrywasz cały czas?
No nagrywam. Będziecie sławni.
Czy naprawdę jesteś pewien, że chcesz to umieścić w internecie?
Tak, będzie na skkf 2.
Okej.
Jak to zatytułujesz?
Tam nie mam bana, jestem szczęśliwy.
Ej,
Kto we...
Będę mógł oglądać.
Nie! Fuck, fuck.
Okej.
Ja nie strzelaj we mnie.
nie strzelajcie, no.
Strzelaj w niego.
Nie strzelaj. Jezu, ja mam flar, ja ECM miałem. Mi się ustawienia... No nie strzelaj.
O, to było tylko unieruchomienie coś po tym.
No co za debil.
Dziękuję.
Ja chciałem zaparkować tutaj, dzięki.
No, nowy. To chodź jeepem tam wjedziemy, idzie.
Na wieżę?
Ej, ale czekajcie, zrobimy duży boom. Wszyscy weźmiemy C4 pod samochód, podłożymy i wyrąbiemy go w górę.
Czemu się zabiłeś, ty grubasie?
Czy to twoja pasja, Mateusz?
Ej, Fluorek, wylądowałeś na górze.
skkf, chodź do mnie, to coś ci...
Ale ja chciałem helikopterem, a nie sobą.
A.
Padł na mnie twój wirnik.
Czekaj, jadę do ciebie czołgiem, coś ci pokażę.
Ała! Kto mnie
Wiesz, co to jest
Pokażesz mi rzecz?
strzela?
wyrzutnia czołgowa?
Kto do mnie strzela? Przyznać się.
SKKF.
No nie wiem.
<clears throat> To dobrze, pokażę ci, chodź.
Dlaczego to robisz?
No to ja tutaj jestem.
Bo jestem gejem.
Jadę do ciebie właśnie. Stój w miejscu, stój.
Gdzie?
Czekaj, ja jadę.
No dobra, stoję, nie ruszam się.
Czekaj, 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 czekaj. Wjedziemy na górę, poczekaj. Chodź i chodź naprzód czołgu, wskocz i się połóż przy
Mam gdzieś iść?
No ej, oddaj mi kierowcę.
działku. Połóż się i patrz to.
No ej, ale mi
Nie ma. Nie.
LOL, co to było?
zrobiłeś.
<laughs> Słabo, czekaj, o stąd.
Słabo. Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Dawaj. <laughs> Teraz wyjdzie. No ej.
Super.
W miejscu stanął.
Lol. Czekaj. No powoli, powoli.
No chodź.
Jadę jeszcze wyżej.
No.
Ej, no nie rób tego!
Poczekaj.
No nie strzelaj, ja pierdzielę.
No.
No jaki kapeć.
Poczekaj, no.
Ej, co za idiota jest w przeciwnej drużynie?
No idiota po prostu,
Nie wiem.
No co za idiota
naciśnij tabulator.
No
może być?
Dobra, teraz dawaj.
kurwa, nie strzelaj, debilu.
Dobra, ja skaczę.
Jaki zjeb.
No to ten idiota.
Czekaj, bo
Jaki ty jesteś zjebany.
muszę się z nim... O nie, teraz jeszcze
Ej,
Już, co wy robicie?
bardziej.
teraz wejść nie mogę.
To te teraz, o.
Czekaj, ja też chcę. Tylko że on mnie przejedzie.
No ty gnido.
Boże.
No leżę.
Dzięki. Dzięki.
No słabo.
Wow. O, nie no, poleciałem kawałek.
Ej, o co tu chodzi? Ja też chcę, ja też chcę.
Patrz, gdzie jestem.
Ja też chcę.
Ale to czekaj, teraz jeszcze raz, jeszcze raz, w dół.
Ej, mam pomysł. Mati, czekaj. Ja wezmę czołg, kartacza. Ty będziesz go wypychał, ja
No.
Ej, a da się dwóch naraz?
będę próbował go trafić.
A o co tu chodzi w ogóle?
Co ty na to?
Bo ja nie wiem, co ja mam zrobić.
No da się trzech naraz. Ja tak sześciu wyrzuciłem naraz.
No to chodźcie we dwóch. Seba, chodź,
Ej, a powiedz mi, co mam robić.
Ale... Ej, to czekajcie na inną górę, chodźcie tu.
ścigamy się ten, kto dalej.
Ej, ale powiedz mi, jak ja mam się ustawić skkf.
Musisz się położyć przed lufą.
No.
No, po prostu musisz się położyć.
Aha, dobra.
Tylko ja znam jeszcze lepsze miejsce do tego robienia, na spawnie rusków.
Tutaj?
No, chodźcie.
O, czekaj, muszę skoczyć.
<laughs> Skakujcie.
No, jestem.
No jest.
Już?
No.
No.
<laughs>
Dalej poleciałem.
Jezus, po jaki oszust.
Jedziecie czy
Tutaj jestem.
Czekaj.
nie na spawna Rusków?
A jak...
Czekaj, wsiądźcie do mnie, ja wam coś pokażę.
Weź tego Sebę wystrzel. Ja chcę zobaczyć z boku, jak to wygląda.
No dobra.
No to daj, ja się wystrzelę.
No, połóż się, musisz się położyć.
No leżę.
No, dawaj. <laughs>
Zarąbiste.
<laughs> Wsiadajcie na chwilę, ale tak normalnie wsiądźcie.
Ja jebie.
Ja wam coś pokażę.
Do środka?
W inne miejsce pojedziemy. No, a Sebo, nie masz tego?
Nie mam miejsca.
No to wsiadaj teraz.
A nie, masz. O, no
Ja jestem
Czekaj, wy...
to wsiadaj.
teraz tajnym
Dobra, jestem.
Dobra.
szpiegiem z krainy Oz.
A co premium ma dodatkowe miejsce?
Czekaj. Nie,
Tak.
Ja
<laughs>
nie.
pierdzielę,
Premium ma trzeci
Ja nie
jak chciałem.
slot.
mam premium, a mam. Czekajcie, jedziemy w inne.
No patrz, jest trzy osoby w czołgu są.
Cheaterstwo.
Jakbyś miał premium, to też byś mógł. O, coś namierzyłem tam.
Co teraz?
Nie, nie strzelaj.
Czekajcie, teraz jedziemy. A, żebym nie przejął, żebym nie przejął.
Ale to nie ja.
Fuck, co to było? Że nie brakowało, że mi z przyzwyczajenia strzeli.
Ej, dawaj z tamtej góry, bardziej od ich respa.
No pewnie ma C4 i zaraz umrzymy.
Ja odsuń się, odsuń się, odsuń się.
No odejdź, bo my jedziemy.
No, no <laughs> hej, no.
<laughs>
No odsuńcie się, bo chcę to zrobić.
Wizjer mu strzelam. Tak.
O, sorry, sorry, to był zły pomysł.
I co za zboczeńce.
Nie rób, nie jedź do tyłu. Czemu na mnie wjechałeś?
<laughs> Czekaj, sorry.
No ej! Kto do mnie strzela?
Chcę latać.
Jestem ciekaw, czy tutaj się uda. Chociaż tutaj powinniśmy być u Rusków.
O, tu na górę wjedź, w prawo, w prawo.
Wiem, poczekaj.
Tutaj.
No poczekaj.
Tam jedź, tam.
No tam źle.
Tam jadę. Tak, tam.
Tam jedź, tam.
Nie ucz mnie.
A nie, tam, tam, tam jedź.
Czekaj, tutaj, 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 bo tam już się mapa
Nie namierzaj.
Wysiadaj z skkf.
kończy.
No.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, no dobra.
No to czemu mi kazałeś wysiadać?
Który to skkf?
<laughs>
No ja ci nie kazałem wysiadać, czekajcie, obrócę się.
No i gdzie?
Tutaj?
Poczekajcie. Poczekajcie, moment.
On jeszcze się musi
No.
Moment, muszę się obrócić. Fuck.
Umiecie tańczyć?
Gdzie teraz? Dobra.
O, i wsiadajcie.
Już?
No, dawajcie.
Tak jak wtedy?
Tak.
No ja jestem.
Jestem. Ja też.
Czekaj, Mati, czekaj.
<laughs> O fuck, jak poleciałem.
Jak poleciał.
Czekaj, ja muszę się przesunąć do przodu. Wsiądź teraz.
13%. A teraz Sebę wystrzel.
<laughs> Patrz.
Ja będę sobie patrzył tutaj z boku.
Nagraj musza, nagraj musza, jak leci skkf. Dawaj.
Nagrywaj mnie.
No, a przecież...
<laughs> W twoją stronę poleci.
Nie no, daleko nie poleciał.
No ej, ja tu położę się.
No to poczekaj, teraz.
Nie, idę. Ej, czekaj.
Teraz najmocniej.
Poczekaj, czekaj jeszcze
Tylko
Czekaj jeszcze, nie?
chwilkę.
nic nie wciskaj podczas lotu.
Start. No dawaj.
No nic nie wciskaj, nic.
No dawaj.
A czemu ty go nie zabijasz w ten sposób?
No jedź, Mat.
Bo on do tyłu jedzie.
A bo jeszcze tu jeden był, Menda.
Jeden musi. Jeden na samym środku.
No, niech jeden tak...
No ej!
Skosił go.
Sebo.
Nie miałem jeszcze takiego, wiesz, tego napierśnika.
Na pierśnika.
Napierśnika.
<laughs> Na pierśnika.
Ty uważaj, bo ja ci mogę pomóc przynajmniej.
Dawaj, dawaj.
No.
Ojej.
Wow, ale poleciał.
O, zabił mnie.
<laughs>
<laughs>
Ja jebę. To teraz ja chcę.
Zajebał mnie, kurde, no.
Mnie też spróbuj zabić.
Cześć. Dobra.
Ej, dawaj, wystrzel mnie. Czekaj, czekaj. No.
Czekaj, czekaj, poczekaj moment, bo jestem za bardzo z tyłu.
Ej, strzel go tak do góry, ja go będę strzelał w niego w locie.
No to dawaj teraz.
<laughs>
Czekaj. Ej, dobra, urządzamy strzelanie do kaczek?
No, czekaj, no dawaj.
No jest słabo, dawaj
Ale słabo.
Ja się tu ustawię z boku i ty strzelaj go, tylko trochę bardziej do
jeszcze raz. Ej,
Andy,
góry.
z boku wchodźcie, no.
Andy. Chodź, ustaw się koło mnie i strzelamy do kaczek.
A weź tego Sebę wystrzel.
No to ja z czołgu będę strzelał, nie strzelaj z karabinu.
No, leć.
Nie, tak.
Tak słabo, bo
Leci.
Słabiutki jesteś.
pojechałem do przodu. Teraz dawajcie. Kto to jest? Musz, dobra.
Moż.
Mórz, dawaj. Albo Seba.
Wsiadajcie.
Wsiadać, będziemy latać.
Jestem gotowa. No, szmato ty typie.
Teraz! No czemu nie ruszyłeś, jak ja mu kosę? Chciałem mu kosę w locie zrobić.
Ja chcę polecieć, dawaj.
Poczekaj, polecę z tobą. O!
Ło!
O stary.
Ale poleciał.
Ja!
Ale poleciałem. Ja. A jest jeszcze taki błąd na tym, na Firestorm, że wsiadasz do
Jebany.
To jeszcze jachta.
BWP i tak się odbijasz po całej mapie.
No ej, daj mi.
Poczekaj, moment, obrócę się w inną stronę.
No, dawaj. I polecę Florkowi na głowę.
A to tylko w tym miejscu się tak da?
Nie.
Nie,
Nie, po
Wszędzie.
ale w tym najlepiej wychodzi.
prostu tutaj tak fajnie z górki lecisz, wiesz?
Lecę Florowi na głowę.
Czekaj, idę z tobą, lecę z tobą.
Florek, złap mnie.
No, łapię cię.
No!
Wow.
No ej!
<laughs>
Zej przeleciał przeze mnie i mnie zabił.
Jak kamień się wrąbał.
Ogarnij. Ja nie mogę,
No, dobra, dawaj.
Ty, a to może spróbuję jeszcze na te kamienie wjechać, bo tam jest jeszcze
dzięki. Sebo.
Ej, ja cię nie chciałem zabić, ty.
wyżej. Tylko nie wiem, czy się da.
Tylko że da się wjechać, czekaj, ja tam wjadę.
No to się zabije z tego.
Ach.
Tu, walę ci wizjer.
No kto mnie...
Ja cię nożem zadźgam. O nie.
Oj, sorry.
Tam, ej, idź tam tu. O nie, bo tam już jest ten.
Czekaj, nie, tam już jest ten, no właśnie, byśmy musieli być...
Ale stąd. No stąd byłoby zarąbiście.
O, to ja wezmę taksówkę i zaraz będę u was.
O, to jest...
Ej, to nie zespełnij się na nas, ty.
Ej, dawaj, zespawnuj się na nas.
No i zaraz będę, spokojnie. Mam szybki środek transportu.
Puszczaj, dawaj.
No, <laughs> strzeliłem w ciebie, sorry.
<laughs>
Oj, ale by z kartacza tak popciągnął, czaisz?
Czekaj, czekamy na SKKF-a.
Wiem, widzę je.
No ja to już jestem. Czekajcie, tylko wyląduję.
Ja cię nie widzę. A, bo ty jesteś tym. Tylko nie w nas, nie?
Zrobię kółeczko i zaraz będę.
Okej.
O Boże, nie mógł wyskoczyć.
Nie, muszę wylądować.
Dalej szybko, bo ja będę...
<laughs> Wyląduje, a czekaj, bo on tobie na głowie będzie lądował. Uciekaj.
Boże, jakie tutaj górki. O fuck, nie wyląduję. Nie ma.
No to nie ląduj, po prostu wyskocz. No wyskocz.
Dobra, dawaj.
No wyskocz.
Czekaj.
Nie, nie, nie strzelaj, czekamy na tego.
No nie cofniesz się tym.
No skesy, chodź tu.
SKKF to jest myśliwiec.
No chwila, dam radę. Jestem tutaj mistrzem lądowania.
<laughs>
Uczyłem się w mistrzu klawiatury.
Jaki low.
I w drzewo. Wyląduję, wyląduję, wyląduję.
No ładnie, ładnie.
O!
Ale kolon.
Brawo, jesteś dobry. Chodź teraz skacz.
O.
Ale to weź mnie wystrzel do niego, ja idę do niego.
Dobra.
Wystrzel mnie.
Dobra.
Czekaj, idę do was. No leć.
Lecę.
<laughs> Prosto do niego.
Wow.
Ej, mórz, chodź,
Odsuń się, odsuń się.
Siema.
wystrzelę cię.
Siema.
Kurwa.
Co?
Odsuń się. Ale...
Czekaj, idę do was.
Ej no, blisko.
Czekaj, ja też chcę się wystrzelić.
No to...
Co to? Myślałem, że to jest na spadochronie, to jakieś liście. Jak tutaj
Ej, właśnie...
Gdzie wy jesteście?
się wchodzi? Okej, widzę.
Oj, chyba nie tu wylądowałem, gdzie miałem.
Odsuńcie się ode mnie, odsuńcie się ode mnie, no. Tym czołgiem. No, kto mi nada pod dupę rzucił?
No dobra, uwaga.
No lecisz.
Wsiadaj.
Dawaj.
Czekaj, no jestem. Wow. O fuck, ale lecę.
To już za lot.
<laughs> Ale ty, najlepsze, że ty stanąłeś.
<laughs> A gdzie mój ten? Co wy zrobiliście z moim pieskiem?
Czekaj.
<gasps> Jaki biedny.
Już mogę? Lecę. Ale coś po...
<laughs> Już jeszcze strzelał.
Wow! Ej, czekaj, strzelę z RPG dla zapędu.
Czego mi przejedziesz?
Co ty na to?
Zepsuliście mój odrzutowiec, tak ładnie parkowałem.
Nie. Czekaj,
Ej, no nie, nie rób. Co za co ciota ty jesteś?
strzelę was do tego.
Pchaj mnie.
Leci. <laughs> O ja.
Chyba rekord.
<laughs>
Ole poleciał. Jak Małysz.
Zaznaczaj.
Pokaż, gdzie jest rekord? Zaznacz rekord.
Tutaj. Będę tu stał.
Dobra, teraz ja. Chcę pobić rekord skocz. Ej, czekaj, spróbuję przodem.
No dawaj.
A jak mam to zaznaczyć niby?
Spróbuję przodem, dawaj.
A właśnie, przodem jeszcze nikt nie leciał.
Tam, kicha.
Czekaj, no bo słabo, moment.
Nie mam
To jest
Czekaj,
czym zaznaczyć.
Andy, dawaj Andy.
bo się muszę lepiej położyć, o.
Popsułeś.
<laughs>
Leci.
Daj, spróbuję przodem.
No hej.
Co to było?
Ej, czemu koło
No ej!
Ej, no nie strzelaj.
poleciał?
Podszedł mi pod kartacz.
No ej, co ty zrobiłeś?
Ej, czekajcie.
Leżałem za lufą, a jeszcze mnie ten. No już jeszcze
Dobra, ja
Sorry, no bo
mnie ściągłeś.
też chcę polecieć.
podszedłeś mi pod kartacza.
Na zdrowie.
Na zdrowie ci mówią, na zdrowie.
<laughs> Z drugiego planu.
Będziesz w internecie, cieszysz się?
Teraz ja polecę przodem, będzie fajnie.
Poczekajcie, muszę się lepiej ustawić.
Bo tutaj się trudno ustawić.
Pobij mój rekord.
Wy macie jakąś krótszą ścieżkę.
<laughs> Ten naokoło to.
O, teraz wsiadaj, ty teraz i tak wyrąbiesz szok.
Czekaj.
O.
Dobra, weź nie ruszaj lufą. Czekaj, czekaj, czekaj.
Przodem, o przodem dobry pomysł.
<laughs> Jaka kulka. No dobra, jestem gotowy. Trochę się boję, trochę się
Na główkę.
Już?
Ucieczka!
cykam, ale no.
3, 2, 1, pal.
A, słabo.
Włączyłem ci fajerwerki.
Czekaj.
Ja lecę, ale normalnie.
Czekaj, jeszcze, no dawaj.
No
Ja chcę.
Tylko że przodem.
dawaj. Przodem jest straszniej.
No jeszcze nie, nie ustawiłem
Ej.
Wiem, przodem jest fajniej.
się.
No czekaj, to teraz ja.
Nie, ja.
Nie, chodź.
Jeszcze raz.
No wsiadajcie.
Razem.
Wszyscy, wszyscy wsiadajcie.
No to... A, spadłem.
To czekaj. No dawaj tutaj.
Ej, jeden na drugim. Ej,
Czekajcie, to ja będę
Dawaj, dawaj.
żebyście stali.
patrzył.
Legaj.
A, fuck.
Stań na nich.
Lecimy. Dawaj.
Stań na mnie.
No dawaj, leć.
Dawaj, Mat.
<laughs>
Ale low.
Jak
Ale poleciał.
Co to było?
Dobra, to teraz ja przodem. O fuck.
Ej, chodź Andy.
No dawaj, kto dalej?
Gdzie jesteś?
Zaznaczyłem tom, zaznaczyłem, jestem daleko.
Andy, poczekajcie. Urządzimy sobie strzelanie do kaczek.
No
Już?
Dawaj, Mat.
dawaj.
Ich wystrzelisz, my ich w locie będziemy.
No. Lecę.
<laughs>
Iha.
Ej no, kurde, umarłem.
Jaki ślizg.
Jak najczęściej umierasz.
Ej, mam pomysł, bo ja mogę otwierać spadochron, jak tak lecę.
Nie rób!
Trzeba to wytestować.
Ej, czekaj, Mati.
Stąd lepiej.
<laughs> Czołg spadł.
No Mati.
<laughs> Czekaj, moment. Bo mi się to nudzi już. Moment.
Czekaj. Mam pomysł.
No wsiądź.
Podwójny napęd. No ej, nie ostrzegłeś.
Jak poleciał.
Na 3.
No dawaj, strzelaj.
A jakby wziąć tak dwa czołgi?
Dawaj. Jedź.
Nie, nie, ja muszę... Poczekajcie, mam pomysł.
Jaki Michael
Czekaj.
Ty!
Jackson.
No ej.
Chodźcie, chodźcie do mnie.
To było dobre.
<laughs> Przejechałem go.
Mati.
Ej, pod górę, pod górkę, czajcie to? Dawajcie, dawajcie pod górkę.
Ale nie patrzcie, jak lecicie, to naciskajcie cały czas spację.
Wejdzie SKKF, wejdź na samą górkę, żebyś widział, jak ktoś leci. Żebyś to nagrał, a ktoś wejdzie na czołg.
Dawaj, syk.
Ja wchodzę na czołg, zamówiłem.
Sebo, połóżcie się wszyscy.
Ale co mam zrobić?
No czekaj.
Wejdź na górę.
Ale nie, bo jak samemu lecisz, to jest dalej.
Ty wejdź na górę.
No to czekaj.
Ej, no kto mnie tu blokuje z tyłu? Ała.
To może ja to z helikoptera nakręcę.
Nie, to już widać.
Nie, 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 tak lepiej właśnie, żebyś się obrócił, bo tak... Dobra, czemu ja widzę twoją dupę?
Już by sobie latał.
Połóż się.
Dawaj.
No dawaj.
No leżę.
Połóż się, połóż się.
Odliczaj, 3, 4.
<laughs>
<laughs>
Dzięki.
Co?
<laughs> Zabiłem go. <laughs> Zabiłem Sebę.
<laughs> Dawaj, dawaj.
A ja helikopter wezmę. Co się dymisz?
To czemu do mnie strzelałeś, Mendo?
Ej.
<laughs>
Ej, dobra, ja wezmę helikopter i z góry nakręcę.
Pozabijał wszystkich.
Ale nie, no patrz, kurde.
Okej. O, ty, tu
Ja ci dam
No ale czemu nie?
jest bardziej epicka góra.
helikopter od nas.
Ja mam
Mat.
Szybciej.
Mat, słuchaj.
bardziej epicką górę, chodźcie. <gasps> O, fuck. Dawaj, wsiadaj.
O kurde, spójrz mnie tam.
Pyka.
<laughs>
Boków spróbuj. O, dobra, i czekam na floork. Czemu jeepem?
Ale puść mnie najpierw, ja chcę spacją zobaczyć, puść mnie.
Aha.
Zaraz będę, tylko przylecę.
Wystrzelić?
No, a czy nie strzałem, tylko zjazdem. I spadochron od... Ej!
LOL.
Jakiś lamus był, jakiś plane invisible.
Ej, no nie strzel...
Ej, to kto jest w myśliwcu?
No, on zbił. Ej, no po coś się rozwalił?
No bo ten nubek był, sorry.
Ja jestem w myśliwcu.
I tak strzelaliście we mnie.
No to co? To on strzelił idiota.
To mnie namierza.
Ej, a skkf to jest zarąbiste, teraz patrz na to.
Raz.
Tylko niech on mnie wypuści. Czekaj.
No dobra, no. Ja
Kiedy?
To jest ty.
to kręcę z góry, z kamery telewizyjnej.
Aha, to ty.
No dobra, ja już siedzę, dawaj.
No już? Patrz, nagrywaj to.
Czekaj, czekaj na fajerwerki.
Wow, leci.
Czekaj, słabo, słabo, czekaj, nie słabo. Spadochron otworzył. Patrz. Lol.
Zabiłem się.
Biegnę, to jest jak pościg.
Gdzie chcesz biec?
Jaki angielski.
<laughs> Sorry. Ha, ej, WTF, co to ja mam? Sorry, ale...
O fuck, co ja robię?
No właśnie.
Biedny jesteś, Mat.
Ładne to było.
<laughs>
Ale mi śmigło. <laughs> Migło przed oczami.
Dobra, to ktoś leci? No dawaj.
No da.
No ja lecę.
Wow. Poleciał.
No i nie żyję, no bo po co mam żyć?
O co ty o drzewo się zarąbałeś?
<laughs> No kamień.
Czekaj, Mat. No ej, no, co ty mi zrobiłeś?
Ej, ale wiesz, to jest najlepsze, klikać cały czas spację, bo wtedy spadochron się otwiera i lecisz jeszcze dalej.
Czekaj.
To jest fajna sprawa.
Wal.
Lol, co to było?
No.
Helikopter wam przywiozłem. <laughs>
No jeszcze raz, czekaj. Wyszczel mnie teraz za pomocą spadochronu będę. Dawaj. No, co mi się stało?
Patrzcie, patrzcie. Nie wiem.
Lol.
No ja pieprzę, co za frajer.
To teraz ja lecę.
WTF.
Trafiłem cię.
Dawajcie, wsiadaj.
Weź go ubijcie, bo on już mnie denerwuje.
Ej, wsiadajcie wszyscy, wszyscy.
I coś spację wciskać?
Tak.
No
Ja na górę.
Czekaj, czekaj na mnie.
spację wciskaj, bo wtedy polecisz daleko. Ale czekajcie na mnie.
Ej, ja poleciałem do tyłu.
What the fuck?
Ej.
Gdzie ja jestem? Na B poleciałem.
No ej, no Mati.
No nie zabijajcie,
Ej, chyba rekord
Sorry.
psychopaci.
pobiłem.
Dawaj.
Ej, czekaj, czekaj. Ej, sorry.
Jak ktoś tutaj do mnie doleci, to jest niezły.
A jest słabo.
No to dawaj.
Doleciałem aż prawie na B.
Czekaj, czekaj, nie strzelaj. No mówię chyba do mnie.
Dawaj. Dawaj, dawaj.
Zabiłem się.
Doleci ktoś tu?
LOL.
No. <laughs> No patrz, co ty robisz.
WTF.
No już.
No, dawaj ta. Leci. <laughs>
<laughs> Gdzie on jest? Ja też tak chcę, czemu?
Na drzewie prawie wylądował.
To tak.
Musisz spację wciskać. Dawaj, musz.
A gdzie ty jesteś?
Spację wciskaj. Ja pierdzielę.
No!
Nie strzelaj.
O nie!
Nie, mam pomysł. Lecieć przodem i wtedy wcisnąć spację, bo poleci się znacznie dalej.
Ej, on jedzie na mnie.
Ej, co jest?
O fuck.
Nie strzelaj, kur...
Sorry, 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 sorry.
Cały czas strzelasz.
Dawaj, Mat, chodź tutaj.
Dobra, już nie, sorry, nie będę.
Teraz mam pomysł. Tylko jeszcze nic mi nie wyrzucaj, czekaj.
No teraz.
No, dawaj.
No coś mi się...
Ej, nie idzie, nie idzie, lol.
Coś zepsuliście.
Coś się zacząłeś dymić.
Coś, ej, no ktoś mnie chciał rozwalić.
To dawaj jeszcze raz. Ej, ty się jarasz.
No wiem, właśnie się naprawię.
To dawaj jeszcze raz to wyprodukujemy. No End, uspokój się! O, dostałem niszczyciel ładunków, dzięki.
A co ty chcesz zrobić?
No chcę polecieć przodem i wtedy włączyć spadochron, bo wtedy dalej polecę.
O, wsiadaj, wsiadaj.
Bierzcie wszyscy miny albo C4.
Dobra, już czekaj. Czekaj, jeszcze nie.
SKKF, nagrywaj.
No prosto się ustaw.
No, dawaj.
No teraz już.
Czekaj!
Leci. Wow.
O!
Opa, ja!
Halo?
To było włoskie.
Ej,
Jak go wyrąbało.
Fajnie to wyglądało.
No.
Ktoś tam jeszcze leży u was? O, leci, leci.
Jeb. <laughs>
Ej, to jest lepsze niż ekspienie.
ale wynik na minutę ci spada.
Ja to powtarzam.
Zostaw mnie. Zostaw. Zostaw, bo cię staranuję.
A dawaj, chodź, o nie.
Ja lecę, a ty? Albo czekaj jeszcze, nie?
O nie, wybuchł mi.
Myślałem, że nie wysiadłeś.
Lecimy, Maciku.
Znaczy, to ja też poleciał?
No.
Co ty z nim zrobiłeś? On nagle zniknął.
<laughs> No jestem tutaj, czekaj.
Czekaj, czekaj.
Ej, no rozbiłem się o chmurę.
Ej no.
Lecimy we dwóch. No.
Lecę. Nie żyję.
<laughs> Zabił się.
Czekaj. Dawaj.
Czekaj, czekaj, nie!
Spadł z czołgu po prostu w dół.
Ej, czekamy na skkf i na resztę ekipy.
Ja już do was lecę.
Teraz przy nami.
Kto tutaj jest?
Cześć.
No nie strzelajcie się tylko, ej. Bo się połamiecie mi tutaj zaraz. Dobra, dawaj.
Czekaj, idę.
Siadaj ktoś.
To mórz leci.
Ale tylko we mnie strzelisz.
Mórz niech leci.
Już?
No.
A, prawie pod B. Nie było tak źle.
Lol.
Dzień dobry.
Lądujesz skkf?
Lol. <laughs>
<laughs> No cześć.
Jezus!
Nie no i znowu mi zepsułeś.
<laughs> Co to było?
Tak.
No ja pierdzielę, tak ładnie wylądowałem.
Dobra, ja lecę.
Ja też.
Ja lecę przodem. To czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, czekaj ty na mnie, już jestem.
Jeszcze mórz, jeszcze mórz. I end wsiądź.
No puszczaj. No odejdź.
<laughs> No gdzie, wyjeżdżaj.
Czekajcie, też.
Puszczaj. Albo jeszcze chwilę.
Czy nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Ja na stojaka lecę.
Dobra. Ej, zrzuciło mnie.
A kto będzie prowadził?
<laughs> Co to się dzieje?
Gotowi?
No.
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 I kto dalej poleci?
Dawaj, start.
Ej, widzicie, co się ze mną dzieje? Ty, miałem laga niezłego.
No leć.
O nie, drzewo.
<laughs>
Jestem pod
Kto drzew
Ała!
B prawie.
poleciał?
Rozwaliłem się na tym białym domku.
Mórz.
Jestem tutaj, hello my friends.
Ej no, zabiło mnie na tym białym domku. Za górką.
Ej, no.
O, sorry, niechcący.
Mam rekord.
No nie.
Masz fajne nadgarstki?
Strzelałem w drzewo.
Chodźcie stąd.
O, tutaj, dobrze, no stąd, stąd. No, to będzie dobre.
No, dawaj.
Czekaj jeszcze ja. No.
Au. Nie żyję.
Dobra.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę trochę do przodu, trochę do przodu muszę.
Jedziesz. No. Spoko.
Żebyś w górę poleciał.
No dawaj.
Czekaj, czekajcie na
Co za debil.
To już 20
Dawaj.
SKKF-a, bo ja go cię...
A, dobra, dobra, dobra.
minut trwa.
No to co? Ile to jest gig?
Jedź!
No nic.
Wsadziłem ci rurę między... Never mind.
Miziaj, miziaj mnie. Wiesz, że ja lubię metal, nie?
Tak.
Co lubisz?
Dali, chodź, chodź, chodź. Nie kombinuj z tym lądowaniem.
Metal.
Poczekamy na ciebie, żebyś to nagrał.
Lubię metal, kurde.
Co nie kombinuję, jestem mistrzem lądowania.
Jesteś słaby. Wjechałeś mi w głowę. Co ty teraz wy zrobisz niby?
O nie, wybuchło.
Zresp się na mnie albo na sen.
Jakiś wiatr boczny.
Bierzcie miny i C4. To się pobawimy.
Zresztą na matku. No nie
I przy jakiej
Ała.
strzelaj do mnie, ej.
prędkości się ląduje?
Nie strzelaj do mnie.
Przy 100?
No nie strzelajcie.
No kurde, nie strzelaj.
Idealnie.
No co za frajer, ja pierdzielę.
Co za nuby, ja pierdolę, będą strzelać.
No to po co zaczynałeś strzelać?
Nie zabijać się.
Co? Debil kurwa, jesteś wsparciem z bazuki.
Czekaj, Fluorek ląduje. Udało mu się?
Jedziemy.
Nie, jeszcze nie.
Wylądowałem.
To chodź tu, Fluorek.
Ty, on wybuchł!
Tylko
To był Rocket
On wybuchł lądując.
wykręcę.
Jump.
Skakuj.
No ale bo to jest tutaj... Nie, czekaj, jeszcze skkf nie przyjdzie. On tam jest.
Gdzie jest w ogóle rekord?
Lecę tylko do tyłu.
Co?
<laughs> On tam jest.
Czekajcie, czekajcie.
Gdzie on jest?
Ale on wymyśla, lul.
No lecę do was. Obejrzyjcie się.
Ej, patrzcie, jak się ten... <laughs>
Ale nie psuj mnie. Ej, nie psuj.
Dobrze.
Ja tylko muszę wykręcić.
Ktoś mnie palnikiem jedzie.
Muszę.
Nóż.
To nie ja, to mój robot.
Dobra, skręcam.
O nie, Sebo.
Bo cały czas rozwalasz, chcemy kurde w końcu wyskoczyć raz porządnie.
Ej, no dalej, bo ja zaraz idę.
To wy mi nie pozwalacie skoczyć.
No nie wypuszczaj mnie! Ja pier... Za ty.
No nie strzeliłem.
No ale mnie zabiłeś.
Sorry.
Dawaj.
skkf nie ma problemu z lądowaniem.
Widzę.
No już, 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 już.
No to czekaj.
Patrzcie, jestem.
Mogę? Mogę?
No, możesz, jak chcesz.
Mogę?
Ja pierwszy.
Mogę? Mogę skkf?
Ale nic mi nie zrobisz.
Mogę? No to wysiądź.
Mogę pierwszy?
Nie, jak wysiądę, to mnie zniszczysz.
No dobra, nie zniszczę, obiecuję.
Teraz strzel, strzel we mnie. Ała, ale już nie strzelaj.
LOL, jak poleciał daleko ktoś.
Niech...
<laughs> Ała, bo mi
Kto tak poleciał?
Co poleciał?
Dobra, ej.
C4,
Teraz ja lecę.
Zdetonujcie miny, strzelcie ze snajperki w miny.
C4 mi pod spodem
Ej,
Lecę.
podłożyli.
wsiądź, ja mam pomysł jeszcze.
No. No nie, ale ty masz nie strzelać, tylko zjeżdżać.
Poczekajcie na mnie, poczekajcie na mnie.
Poczekaj.
Co to jest?
Najedź na to i strzel w to ktoś.
Ale ja chcę polecieć najpierw, dawaj.
I na maksa dawaj do przodu.
Ale blokujecie mnie, ja wtedy nie wylecę.
Dawaj na maksa do przodu.
No ja nie wylecę, kurde, mówię.
No widzicie.
Zabijcie wroga, Sebo, jakim cudem?
Ja pieprzę, co za Mongoły.
Ała.
Mówię, że pojedynczo, bo to jest bez sensu.
Dziurga.
320 za zniszczenie ładunku.
Dziurka.
Będzie.
Mogę polecieć w końcu.
No.
My friends.
Ej, nie, nie stawiaj mi tutaj swojej antenki.
Lecę, puszczaj mnie.
Czekaj!
No pieprze, co za debil!
Pomóż!
Co?
Jaki kurwa idiot.
Aha, spoko, wina przeciwpancerna fluorek. Ej, dobra, ja kończę nagrywanie w tym miejscu.
Jej, triple kill.
Okej.
Nareszcie odwdzięczyłem się wam
Możecie powiedzieć cześć, mamo.
Cześć.
wszystkim.
Cześć, mamo.
Cześć, tata.
Cześć.
Możecie jeszcze pozdrowić Czubga, bo Czubek lubi, jak się go pozdrawia.
No ja nie mam jak się do was zespałnić.
Tak.
Czubek?
Fluorek, płyń tam, Fluorek.
Czubek.
Pozdrowienia od...
Do czubka.
No.
Do czubka. A kto to jest czubek?
Kopiemy dziurę.
Czubek?
To jest kot.
Ja nie wiem.
Ja też nie wiem.
Zanurzę cię.
Dzięki, miałem oczy w wodzie.
Miałeś oczy w wodzie?
Tak, to było fajne.
<laughs> Piękne lądowanie.
No mieliśmy skakać, a oni się tam onanizują.
No właśnie.
A gdzie oni są?
No tam masz, oznaczyłem cię go za tobą.
Ojej.
Jest tylko jeden jest.
Gdzie oni są?
Jest jeden zły. I on tam jest.
A ja ich nie widzę.
No patrz, czekaj, czekaj. O, tutaj na prawo, na prawo. O, i strzela do nas, patrz, grubas jeden.
Okej, widzę.
Zabij go.
To są nasi czy nie nasi?
Okej, rozjadę go.
<laughs> Nie rozjedziesz go.
O szwak.
Ała!
Czemu nie mogę
Czekaj, czekaj, czekaj.
No nie strzelaj, jaka to
go namierzyć?
Pracuję, no.
ciota jesteś.
Ale nie, nie strzelaj, ja go rozjadę. Ups.
Już mnie zastrzeliły
Ta,
<laughs>
normalnie.
rozwalisz mi głowę chyba.
Nie masz technika?
Coś tam mam. Nie, nie mam.
Ja mam technika.
To napraw.
Kogo okaleczyłem?
Nie mam technika.
Niech ktoś mnie naprawi.
Ja ci mogę położyć odrodzenie tutaj.
Ja
Napraw mi to, zaraz
Ale...
mam technika, ale mam robota tylko.
wybuchnę. Ej, wybuchnę.
<laughs> Nie mam technika, wybacz.
Pomocy. Pomocy.
No, skaczemy czy nie?
Napraw.
Mat już idzie jakiś gubienki.
No Mat, gdzie jesteś?
Jadę.
Nie wsiadaj, nie wsiadaj.
Ała! <laughs>
<laughs> Nie wsiadaj.
Dobra, nara.
Co za noob.
<laughs> Ej, to nie lata.
Spadnie.
To nie lata.
Co za noob.
Ej, napraw to, bo ja to idę za tego.
Przywieźć ci czołg, Mat?
Nie, dzięki.
Dobra, starczy.
No Mat.